Deus jest, Minelab jest, sprzęt jest, sito jest, pianka też jest. Możemy ruszyć. Jak wyglądam? W miarę chyba. A sobie spaliśmy. Busik stoi. Wojtas przyjechał też na poszukiwania. No co? Lecimy. Ja już przebrany w piankę. Nie wiem, czy to będzie widać. Jeziorko za zejściem. Wbijamy do wody. Słuchajcie, póki co same zryweczki. Już dzisiaj trzecia. Jest, słuchajcie, taka czterdziestka przy łabędziu. Nie wiem, czy go tam widzicie. Co to, co to? No, słuchajcie, jakaś zawieszka. A czy to sreberko? Nie, zawieszka od spodni. I słuchajcie, sygnalik taki pięćdziesiąt pięć był. Nie wiem, czy tak bije akurat dwuja na moim labie. Ale stara dwuja pada. Ładne takie od pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt dziewięć. I to wszystko koło łabędzia, słuchajcie. Tak. Sygnały na jedno sito. I następna dwuja. Ja nie mogę. Fajnie, tak może sypać tutaj. Kaską. Ale co to może oznaczać? Co to może oznaczać? Kiepski poszukiwacz tu uczęszcza? No ciekawe. Nie wiem, koło łabędzia bliżej. Ciekawe, czy coś nam zrobi. Słuchajcie, sygnalik miałem taki dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i wykopałem Wojtka złotówkę. Bo Wojtek przed chwilą chciał złotówkę. To mam. Sygnał dwadzieścia jeden sprawdzamy na żywo. Słuchajcie. Koło szczupaka. Akurat malutki płynął. Chyba. Albo okonek to był. Teoretycznie w sicie.
Małża i mamy pięć groszy, czy ile? Brązowe. Nie, dwadzieścia groszy. Zajdzone już troszeczkę. Jest, słuchajcie, dziesięć groszali stare. W kamyszkach. Jedno jest pewne, że tu się fanty nie zapadają. Nie wiem, czy słyszycie. Sygnał dwadzieścia cztery. A dwadzieścia cztery to może być na przykład pięćdziesiąt groszy. Albo na przykład nie, nie wiem. Teoretycznie kopnięte. I jest, coś jest, coś jest, słuchajcie. I tak jak mówiłem, pięćdziesiąt groszy. A łabędź śpi. A Wojtek chodzi. Sygnał taki pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć. Wydyrdany trochę. Ale idzie. <laughs> Jest znowu dwuja następna. No niemożliwe normalnie. Jest. Wojtek miał pięćdziesiąt groszy, a ja mam dziesięć. Aj, kiepsko. Kiepsko. Mogliśmy się zamienić. Ale to znalazł. Znalazł. O, co to?
pięćdziesiąt eurocentów.
A, pięćdziesiąt eurocentów. No, no, no.
Ale zobacz, jak głęboko było.
To dwa złote to jest.
Hmm, hmm, hmm.
No, no. Nie zazdraszczam, nie zazdraszczam, bo nie wolno. Ale też by się znalazło. Słuchajcie, dwadzieścia groszy z P R L u znalazłem. O. I dwa złocisze z P R L u. Słuchajcie. Jest jakiś biżu. Ale odpuścik.
To masz?
Odpust. Miedziuszka. Pierścioneczek. Pięknie.
Tu się zabawa zaczęła na nowo.
Co? I pięć złotych z P R L u. Piąteczki już nie widać, to jest piąteczka. Tym razem. Znowu pięć złotych z P R L u.
Jaki duży pieniążek. Dwie wieże, czy tam trzy wieże. Nie wiem, jak to leciało. dwadzieścia złotych. Czas na podsumowanie. Szklaneczka już się suszy do następnych poszukiwań. Może jutrzejszych. A pokażę wam, co znalazłem. Śmieciory, zryweczki, trochę szkła jak zwykle. Ile mamy w kasie? W kasie mamy sześć złotych, siedem złotych, siedem pięćdziesiąt, osiem złotych około. Trochę pereli. Pierścioneczek, taki fancik dnia trochę jakby. Fakt, że badziew, ale, ale zawsze coś. Jak się podobało? Łapy w górę, subskrypcje, komentarze i zapraszam do kolejnych moich materiałów. Do zobaczenia, cześć!